Wpadaj na Discorda, pierwszy link w opisie. Subskrybuj, by być na bieżąco. Halo, ja jestem s00pcan. No i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania serwerów na M T A. Dzisiaj widzimy się na wyspie R P G. Nawet się zalogować nie mogę, podane dane nie... No i zaloguj się, dobra. Wybór spawnu, San Fierro, przechowalnia, posiadłość i prawo jazdy. Aha, podany login już istnieje w bazie, no to chyba sobie ktoś zrobił to konto, tam sobie s00pcan jeden. E, już nie gadałem o tym, że jest to P S R P G <laughs> logowanie i tylko wklejone ich logo na dole. O ja pierdolę. No dobra, nie wiem, wybierzmy sobie San Fierro, no i zaraz sobie pogadamy, czego nie było odcinków i tak dalej. Nie, bo wybierzmy sobie po prostu prawo jazdy. Jeden chuj. No i mamy to jest za darmo premium, mamy wszystko to, co jest na tych innych serwerach. No i to jest kolejna jakaś sklejka paczek. Ehm, Wyspa R P G, no w porządku. E, panel F jeden to już taki sam panel był tyle razy, mi się żygać, co jak go widzę. Nic to innowacyjnego nie jest. A odcinków nie było temu, bo w niedzielę, od niedzieli, dzisiaj do środy, kiedy to nagrywam, na piętnastą raczej się nie wyrobię. Ale dzisiaj odcinek pojawi się troszkę później, czyli pewnie <laughs> już go oglądacie później, więc nie wiem po co to gadam. No ale nie miałem internetu do, do dzisiaj, do środy, kiedy ten właśnie odcinek wlatuje. Od niedzieli, no tego nie ma, no i nie wiem, czy pojawią się odcinki w sobotę i w niedzielę, bo muszę sobie parę rzeczy tutaj przemyśleć. No i zobaczymy, jeżeli się pojawią, to się pojawią, jak się nie pojawią, to się nie pojawią, mówi się trudno, ale od poniedziałku wszystko powinno być normalnie, do piątku raczej dociągnę te odcinki, a czy w sobotę, w niedzielę będą, w poniedziałek, wtorek, to e, po prostu zobaczymy, sobie będziecie pisać na ocenianie i tak dalej. E, P D F dwa mamy panel wzywania frakcji standardową, najlepsi z najlepszych, to, to, już, to, to, to już było, to już wszystko tutaj było. O Jezu, wejście do O S K, to to będzie z Your Adventure pewnie. Ten wyspa R P G, wasz napis, serwer wysokich zarobków, darmowe premium, no i podmianki, czyli to, co lubimy dzieci najbardziej. No. To jest, to jest, to jest wszystko, wszystko to samo. I Porsche, kurwa, i, i chuj, mam Porsche. Zdaję prawo jazdy Porsche i elo. <laughs> Nie wiem, no naprawdę, na tym serwer, takich te serwery niektóre to nie mają sensu. Nawet konta sobie mogą zrobić na swój nick. A jak widzicie kogoś, kto gra pod moim nickiem, spytajcie się na Discordzie. Ja nie gram, wchodzę i oceniam, zwykle o godzinach wieczornych. Dzisiaj jest wyjątkowa sytuacja, bo oceniam to w południe, bo chcę, żebyście mieli właśnie ten e, odcinek tutaj na dzisiaj. E, licznik już, już też tyle razy widzieliśmy. Na mapie nawet blipów, markerów nie, nie potraficie ogarnąć. Autorskiego tutaj nie ma na pewno nic, tak mi się wydaje. Premium do dwa tysiące setnego roku, no ale co mi z tego premium? No, no dobra, bierzemy sobie to Porsche, idziemy sobie e, pozwiedzać, e, jak się prezentuje ten serwer. Porsche nie ma również blokami, możemy sobie jeździć. O Jezu, ile tych markerów tu i tego wszystkiego jest. To jest, to jest wszystko i nic. E, są burgery tam, są jakieś napady będą z pierwszej edycji Denvera, tak mi się wydaje przynajmniej. Mm, Nie wiem, jedźmy sobie. Zob- Ciężko tu w ogóle określić, kurwa, z tego radaru, gdzie co jest blisko, gdzie co jest daleko, bo, bo no bo stypa, kurwa, troszkę. No patrzcie, jak to wygląda ten radar. No i co mam z tego odczytać? No to, to nic na tym, kurwa, nie widać. Nic na tym kompletnie e, nie widać. Tutaj mamy e, przechowalnię pojazdów, pozostawianie, przechowanie. To mapowanie, to jedyne co wy chyba zrobicie sami, to, e, to marker. Czekajcie, to Wyspa R P G, najlepszy serwer w Polsce. No rzeczywiście, najlepszy serwer na świecie, kurwa. No, tylko że jak każdy serwer pisze, że coś jest najlepszego, no to niestety żaden z nich nie jest serwerem najlepszym. E, <laughs> w porządku, tutaj mamy Banshee za piętnaście milionów. E, piętnaście milionów to jest raczej niedużo, to jest jakieś dwa kursy tym Street View, którym pewnie nawet nie zmienili zarobku, bo to są te zarobki wysokie. No, a kłócili się nad nimi na Discordzie, że a, bo coś tam ma więcej graczy na Wyspie R P. No ale wy będziecie mieli więcej graczy na Wyspie R P, bo dzieci lubią wysokie zarobki. Ale no i tyle, no. Kurwa. To byście zrobili największe gówno, to i tak będą u was grali. Zrobienie serwera w dwa tysiące dwudziestym roku to nie jest nic, kurwa, wielkiego. Wystarczy, nie wiem, postarać się, kurwa. To znaczy postarać się, daj się starać, nie trzeba. Bierzecie pięć paczek, wpierdalacie to do menu, piszecie pod autostarta, podłączacie pod bazę danych, voila, kurwa, serwer ten i wstawiacie po prostu w pliku do salonu sobie podmianki za PaySafeCarda, z, oczywiście salonu zmapowanego z internetu, bo wam się nie chce, no i macie serwer, no i cała, kurwa, recepta, e, jak postawić sobie serwer na M T A. Nie zwracając na to, że to są jakieś lagi i cofa co chwilę każdego przy dwudziestu slotach, to już to chuj w to. Na przykład to taki kloc, to, to ja nie wiem, to, to w ogóle nie pasuje do, nie pasuje do klimatu. To pewnie jest coś za PaySafeCarda, no to jest na pewno coś za PaySafeCarda. Nie, to nie jest jednak za PaySafeCarda, to jest jakiś ułomny ten salon, ale ja widzę ceny przez to. O ja pierdolę, wygrał żetony jakiś na coś tam gold, nie wiem, gdzieś coś. I czemu mi pokazał, jak ktoś coś wygrywa? Takie mapowanie to już tyle razy komentowałem, że jest chujowe, a to dalej jest na tych serwerach. Ja pierdolę, no to coś, to, to, kurwa, gdzie to pasuje? Popatrzcie sobie na te customowe budynki, e, znaczy customowe, te podstawowe budynki z San Fierro. No i patrzcie, jak wygląda, kurwa, to jakieś drzewo na środku drogi wam urosło. Jakieś kraty, co wy do chuja tutaj robicie? Zbiórkę, kurwa, na atak na, nie wiem, atak na Alcatraz jakiś, czy co, co to, co tu chodzi? To jest jakaś brama, jakieś zerowanie przebiegu. Wygrał tysiąc na losowanie żetonów gold.
Nie wiem. Ja pierdolę. Za chwilę mi wyskoczy kolejny bandzior i będzie mi gadał, że to jest wyrok ulicy, skurwysynu, no i, <laughs> no i, no i tyle. A te burgery to są, mm, kurwa, to są pewnie te napady takie, że stoimy z jakimś pierdolonym pistolecikiem na wodę, no i musimy po prostu opierdolić ten bank. Aha, i admin pisze, I D dwa ma nick, tak jak moja nauczycielka, która się na mnie wzięła. Skiba. To fajnie, że yy, wiesz dobrze, że, że co to jest yy, po prostu yy, RODO, no, że tak piszesz takie rzeczy na serwerze, gdzie jest trzydzieści osób, no to pozdrawiam twoją nauczycielkę, panią Skibę dwanaście. <laughs> No to fajnie, pozdrawiam twoją nauczycielkę, dobrze wiedzieć, że takie informacje się mi przydają. Dobra, <laughs> ja pierdolę. No to nie ma nic, to, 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 to ja pierdolę, jesteście poważni, kurwa. Zresztą kto ma dwanaście lat, jest poważny, co ja gadam zresztą. Już nie wiem, co gadam. Nie słuchajcie mnie. Dobra. <laughs> Idę zobaczyć innowacyjny szpital, czy ma drzewa pod dachem. Żeby przynajmniej, żeby im nie było za zimno. <laughs> Ja pierdolę, drzewa pod dachem dali, dali. Ja pierdolę. To dobrze, żeby nie zmarzły biedne te drzewka. <laughs> Żeby te biedne drzewka przynajmniej nie umarzły tutaj, będzie dobrze. Ja pierdolę. Gdzie się na komendzie wyrabia dowód osobisty? Czemu na komendzie się wyrabia dowód osobisty? Co jest kurwa nie tak z tym serwerem? Czemu tu drzewa rosną pod, pod wiatą szpitalną? Przecież to, to, to nawet nie wygląda. Czemu tu drzewa? Jeszcze tu siłowni brakuje, kurwa. No tak, raz była siłownia, jeszcze tej siłowni wam brakuje. No ja pierdolę. Markery jeszcze tylko podmienili. To próbowałem tragiczną, że niestety widziałem. Eee, fajnie, że helipady żeście zrobili, ale na dachu mogliście przynajmniej te helipa-, helikoptery postawić na miejscu parkingowym. Ja pierdolę. No, poziom serwera jest taki wysoki jak trzynastolatka na obcasach. No kurwa, no przestańcie. Nie ma tu nic, to jest, to jest, to jest tragedia, no to wszystko już było, ja pierdolę, to jest, to jest, to jest, to jest gówno jakieś. I szybkie zarobki, wysokie zarobki, czekaj, co pisze nam na starcie? Polski serwer, wysokie zarobki, free premium, R P G i voice chat. Mam pod Z voice chat, no zajebiście, że mam voice chat pod Z, nie wiem. Nawet mi się nie chce słuchać kogoś, kto gada te voice chacie, bo nie chce mi się słuchać jakichś jebanych dwunastolatków, którzy będą mi gadać, że to jest wyrok ulicy, skurwysyny. Ja pierdolę. To jest naprawdę tragedia, to jest załamka na tych serwerach. Dajcie jakiś serwer do oceniania normalny. Nie przy tysiąc osób ocen wyspa R P G, autorski serwer, kurwa. Ale żeście napierdolili autorskich zasobów. Ja pierdolę, kurwa. Jeden mi pokażcie przynajmniej.
Nie ma tu ani jednego zasobu, no nie wiem, podmianek nakurwione i nic więcej. Jakieś burgery, to wszystko włączone, żeby było. No i gangsterzy, ulica nie wybacza, yo. <laughs> Ja pierdolę, jeszcze w S V, coś tam jest, L V. Czarne, to jest wszystkie oznaczenia jakie są, jeszcze brakuje, żeby się bankomaty pokazywały na mapie. Chociaż i tak się pokazują z tego co widzę, ja pierdolę. Jeszcze spami na tym czacie, kto wygrał jakieś gold, jak ma... Po chuj komuś gold, jak macie premium z darmo. Co ma ten gold? Kolejny miliard z P L N-ów? Ten chód jest upośledzony i ubogi. Co ty chód, to ja nie wiem z czego to jest, ale jest tragicznie, kurwa. Co to jest takie na tym serwerze? Jakieś gangi są. Te gangi mogą napaść na, na ten, ale to nie są autorskie gangi, to są docipy gangi. Stoicie i nawet jak policji nie ma, możecie sobie na tym farmić. To jest to, co policja wam zapierdoli pojazdy, to możecie sobie tam go po prostu wziąć. No, <laughs> nie wiem, kurwa załamka totalna, no to, to serwery to jest kurwa porażka, nie wiem. Już chyba wolę te serwery five dla yy, małej ilości osób nagrywać, bo jest przynajmniej ciekawie, a nie nagrywać e, coś na siłę, bo to jest po prostu chujowe i nic tutaj e, nie ma. Ogranicznik mamy zajebiście, ale innowacja, kurwa. Tutaj mamy <laughs> cygana w tym miejscu, to było chyba na pierwszej edycji Calm Story. Ocie, panie, chuj. Ja nie wiem, to jest wszystko i nic, kurwa, wszystko i nic. No i tam mamy pracę jakąś, kurwa, jakiegoś górnika, że dostałem po prostu kilo z Minecrafta i tyle, i kopiemy i sprzedajemy, klikamy jebaną myszką i tyle. Tutaj mamy frakcję Sara na tym parkingu, tu mamy jakiś budynek, ale to też już było na jakimś serwerze. No to też już było. Reputację mamy, pingi jakieś. No dobra, możecie mieć więcej graczy, ale jakościowo to jesteście chujowi niż inne serwery. Bo się u mnie na Discordzie kłócili z tej wyspy R P G, że ktoś ma na wyspę R P G więcej graczy. No kurwa masz, ale masz kurwa serwer, gościu. Nie wiem, ja to wystawiam jeden na dziesięć, nie chcę takich serwerów więcej widzieć, nie wiem, ja nie wiem. jeden na dziesięć, napiszcie, jaki serwer ma być następny, bez wami s00pcan, trzymajcie się wszyscy. Do następnego, yo.